Hej, hej, witajcie na Grand Prix. Przed chwilą były kwalifikacje, mamy Grand Prix, sztuka jedzie pierwszy raz. No widać, że będzie hardo tutaj. Na początku pokazuję interno, mamy 1,5 mm na torze, więc to się wydaje sensowne, że tak będzie. Myślę, że możemy mieć przewagę opon, że oni mogą mieć zużyte, w sensie nasi rywale. Trzeba reagować na to, co się dzieje na torze. Jak widzicie, niby ma być najpierw intery, potem ma być wety, a później ma być intery i później ma być sucho. Tutaj w ogóle inną strategię pokazuję, więc to jest też zabawne. Jeżeli ma być mokro, to ja wezmę nawet 3 kółka mniej paliwa, bo naprawdę ono się tam, myślę, jakoś super nie przyda. No i zobaczymy, czy to czwarte miejsce w konstruktorach się uda utrzymać, czy nie. Znaczy utrzymać, no trzeba je zdobyć. Ale jesteśmy na dobrej pozycji, żeby tego dokonać. Dobra, lecimy. Mogę przycisnąć na oponach w sumie na starcie, to zaraz zrobię.
The anticipation is... And now, it's time for the Sao Paulo Grand Prix.
No my jesteśmy pierwsi? Czy Verstappen? My tylko jesteśmy od... Chyba Verstappen.
And it's lights out and away we go!
A tak, my Verstappen, my jesteśmy tu. Nie wiem, czy sztuce dawać agresję. W sumie on wyprzedzanie ma na dobrym poziomie, no. Ale zobaczmy, czy wszyscy są na interach, czy jest coś na wetach? Nie, nie ma nikogo na wetach. A widzicie, oni na używkach niektórzy jadą, nie mają 100% opon. Tak jak myślałem, że będą sobie zużywać na kwalifikacje. Sztuka już 11. <laughs>
Me know for track conditions.
No daleko jest tutaj już Verstappen. A jemu na pewno się nie grzeją opony, tak jak nam. No niby pokazuje, że te wety.
Niech się trochę tam broni chłopak. No minuta niby. Rośnie. Już 2 sekundy. Przed Hamiltonem. No myślę, że Kubica może walczyć o mistrzostwo, bo jest dobrym kierowcą. Mamy niezłe auto. Nie wiem, czy jest lepsze od Red Bulla, czy nie. Muszę sprawdzić w sumie. Chyba jest. Verstappen jest ciut lepszy. No i tu pokazuje faktycznie, że zaraz będzie jakby super dużo wody na torze. O, ktoś tutaj, Stroll i Hulk wylecieli. Dobrze, że Sztuka nie był w to zaangażowany.
Big shunt for him. Careful for debris, okay?
Nie wiem, czy oni obok niego nie byli. Za. O, ależ blisko było tam. Na tempo teraz może jechać. Hamilton tu ciśnie, widzę. Perez w Red Bullku. Możemy przycisnąć na oponę, nawet więcej wody, to będzie... Nie będą tak grzać, ale no nadal grzeją. Kubica ciśnie. Sztuka próbuje. <laughs> Hamilton tuż za nami. No i niby ma teraz zelżeć ten deszcz. To nie wiem, czy ta strategia tam jest prawidłowa. Hamilton ma już słabe opony, 69. Perez tu. Dobra, najpierw wrócą opony do temperatury, potem przyciśniemy. Rośnie deszcz.
Spróbujemy Kubicą trochę przycisnąć. Na baterii, co by odjechał tu. Może sztuką też, jak tam tylko dojedzie do tej prostej, co można odjechać. No pokazuje, jakby miało lać zaraz. No i nie wiem, czy się opłaca zmienić na te intery, ale chyba tak. Stroll zjechał. Ale oni mają uszkodzenia i kary tamto. Ale na intery zmienił jeszcze. Verstappen przed nami. Dużo sztuka traci. Ciśniemy. Verstappen zjechał i co, po łety? Tak, ale jeszcze nie ma warunków na łety w sumie. Dopiero zaraz będą. Też zjedziemy. Ale może to nie jest wcale głupie to, co zrobię, bo jak wszyscy będą zjeżdżać, to wiecie, to teraz się tam przyblokujemy. Ale zobaczmy, gdzie jest w ogóle Verstappen za sztuką. Ale może miałem na tyle przewagę, że wiecie, że jeszcze przed Hamiltonem zdążę. To jest dobrze, że właśnie zdążył. O nie. Trochę od sztuka tutaj go wyprzedzili w picie. 13, czyli coś tam chyba stracił finalnie.
No się grzeją te opony szybko. Piastri zjeżdża dopiero, więc Kubica spokojnie wyprzedzi, Pereza też. 2 sekundy do Verstappena, lepsze opony. Hamilton z tyłu dość daleko. Ale Perez będzie przed sztuką. Chociaż razem tak wyjadą chyba. A nie, jednak nie. Myślałem. To 12. pozycja, w sumie nic się nie zmieniło chyba. Nie wiem, czy tam... Czy startował wyżej z 9, ale no... Ojej. Nie zauważyłem. Może już tak sobie chłopak grzeje opony. Lawson też będzie sobie grzał. Nie mogę się dać wyprzedzić, to jest pewne. Grzeje sobie Kubica. Niedobrze, chociaż że niby tyle wody jest teraz. Dobra. Patrzę na temperaturę bardziej niż na to, co się dzieje na torze, no bo tam się za dużo nie dzieje, szczerze mówiąc. Sztuka może mu odjechać, no nie bardzo. Kubica już wyprzedza słabszych? Tak, jest tu Stroll. Wolniejsi kierowcy już są. 1,5 kilo już tylko na minusie paliwa. Później będę mógł przycisnąć, myślę.
Sztuka dogania tych z przodu jakoś. No, oni tam może walczą, dlatego ciekawe. Spada trochę. No, będą intery na pewno. Niedługo. Ale niby ma padać zaraz mocno, więc nie wiem, czy zmieniać jeszcze. Czy już, czy jeszcze nie. No nie zmieniają ludzie, więc może zostańmy. Dobra. Teraz mokry znowu. I teraz chyba już będzie spadać z tego, co widać. No myślę, że to jest ten czas, bo się przegrzewają bardzo. A chwila, bo ja mu wybrałem nowe, czy... Nie, są używane, to są nowe, okej. Dobra. Czy zjeżdża Hamilton? Nie. No to zobaczymy, żeby moja decyzja była dobra. No, niektórzy zjeżdżają, więc chyba tak. Ale nie będzie tłoku w boksie, to jest plus. <laughs> Na pewno.
Strasznie się grzeją te opony. Ale niedługo chyba będą te sliki, więc może oni dlatego nie zmieniają. Ale nie wydaje mi się to dobra decyzja. Będą strasznie sobie grzać i szybko zużywać, więc to jest kwestia dwóch, trzech okrążeń, jak ja ich dogonię, wyprzedzę. No, wety tylko przed Kubicą. Czy sztuka wyprzedzi Russella? Nie, ale się chyba zbliżył. Chyba jest lepiej, no 2,6 sekundy wcześniej było z 5. Verstappen zjeżdża. No, będzie z przodu dużo. No, dobra, mają czyste powietrze jechać i jadą. Tylko Norris jeszcze nie zmienił. No i on będzie musiał zmienić, bo już po oponach ma. Ale nie wiem, czy sztuka go wyprzedzi nawet, bo jest dość daleko. Lawson się zbliża. <laughs> No, może równo wyjadą. Nie. Jak za daleko jest, dobra. Patrzymy, jak tam się utrzymuje woda. O, spadłem za Lawsona, nie zauważyłem nawet. Niedobrze, a Perez daleko, daleko widzę. Niedługo sliki. Trzeba uważać na temperaturę. I w dobrym momencie zjechać i co tutaj będzie, bo intery widzę, a co moje intery softy na dość krótko. 20 kółek to nie wiem, czy mediumy wystarczą, to możemy sprawdzić w strategii. Tutaj, tak? Żeby już nie zmieniać po prostu kolejny raz.
No, ale żeby mediumy, to naprawdę trzeba się postarać. Tak nie, to zmieniam na hardy. <laughs> Albo dwa razy softy. Będę musiał pomyśleć. O, ale się grzeją te opony strasznie. Na hardy trzeba będzie chyba zmienić, ale tylko nie wiem, czy te hardy dadzą radę. W sensie wiem, że dadzą, ale nie wiem, czy nie będą za wolne.
We are ready.
Z tymi mediumami ryzykować. Chyba tak, chyba damy radę na mediumach. Jak się nie będą super grzać. <laughs> No to różnice są ogromne między tymi autami. Nie wiem, sztuka już może w sumie zjechać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Pewnie nie, ale możemy ryzykować nim. No chyba jakiś przestój. Sorry. <laughs>
Something's not gone right in the pits.
On miał cel 17, nie? Miejsce w wyścigu, to da radę.
No w sumie nie mogę na nim zaoszczędzić. I teraz DRS wykorzystam. Nie mam już, że jadę w czystym powietrzu, nie? Nie. Okay. No Verstappen też na medium, Hamilton dopiero zjeżdża, na pewno go wyprzedzę. Dobra, ciśniemy tu na czasie. Zobaczymy, gdzie sztuka wyjedzie finalnie. Ale chyba to nic dla niego nie zmieni, jakieś 12, 13. A może? 3 sekundy Verstappena. Sztuka trochę traci jednak tam, żeby do punktów się wbić, niestety. Ale za dużo to nim zrobić nie mogę. Mogę oszczędzać, żeby próbować dojechać do końca, ale wszyscy mają taką samą strategię, więc w sumie za dużo to już nie zrobię, jak on ma takie tempo. Mogę co najwyżej na paliwie przycisnąć, ale 10 sekund nie nadrobi w 15 kółek. No chyba, że ktoś coś tam odwali. Więc można ciut przycisnąć. Kubica walczy niby o zwycięstwo, ale nie wiem. Lepsze ma opony, więc możemy tu się pobawić z Verstappenem, myślę. O, może na DRS? Nie, chyba się nie uda. Dobra. Trochę go dogoniłem, bo DRS miałem.
Sztuka nic nie zmieni. Szkoda, że w punktach go nie ma. Niech sobie po prostu na spokojnie chłopak dojedzie. Już tu nic nie będę zmieniał. Kubicę będziemy tu monitorować. 10 kółek. Mogliśmy spróbować się wrzucić do jego w DRS, żeby złapać go. Trochę ochłodzić opony jak tam. No ale mam lepsze. Możemy potem mu uciec. Teraz zaoszczędzimy trochę wszystko. Dobra, tutaj normalnie, bo to nam może uciec. Spróbujmy się obronić. Jak tam sztuka? No daleko. On będzie miał DRS, nie? Nie, ja mam. O. To nadal oszczędzamy. Hamilton 16 sekund aż za tą dwójką. No, można tutaj mi się uciec. Mam lepsze opony. Kurczę, jak jeszcze wygram, to będzie ciekawe. Jak tam sztuka? Jakby ktoś tam słabe opony z przodu? No w sumie nie. <laughs> To nic nie zmieni. Dobra, na paliwie Kubica musi oszczędzić. Na baterii też się musi to skończyć. Prawie 3 sekundy jesteśmy przed nim. Mamy lepsze opony ciut. Jego już na wykończeniu. Pewnie spróbuje nas złapać za dwa kółka. Na razie monitoruję sytuację. Prawie 4 sekundy już. No nie. Nie złapie nas.
No, jestem pod wrażeniem. Nie Kacpra, ale i tak jestem zadowolony, że on jest gdzieś tam. Myślałem, że może być gorzej. <laughs> Ale może da radę zdobywać punkty w niektórych wyścigach. To też może zależeć od toru trochę. Nie udało się potencjału pokazać z DRS-em na pewno tutaj. Ale strata do lidera jest minuta 10. No i Kubica wygrywa. Ale Sztuka nie został wyprzedzony. Już teraz może sobie dojechać, bo i tak się nic nie zmieni.
Keep nursing your tires.
To oszczędzamy. No i jest pierwsze zwycięstwo w sezonie.
As always, there will be lots to talk about after that race, including the performance from the
Pięknie. Czyli w kierowcach oczywiście pierwsi, 13, bo to... A w zespole na razie drudzy, bo jak widzicie punkty się podzieliły i dość wyrównanie, jeżeli chodzi o cztery pierwsze zespoły i później mamy Aston Martin, Racing Bull i Sauber, dość mało punktów, także jest jakaś przewaga pomiędzy tymi, nawet można powiedzieć, że nawet walczymy o mistrzostwo. Jakbyśmy mieli dwóch kierowców w miarę, to myślę, że spokojnie byśmy walczyli. No ale najważniejsze zdobywać punkty, no i zobaczymy, jak pójdzie w kolejnych wyścigach. Fastest pit stop, widzę, że super, Kubica miał najszybszy, Sztuka też miał szybki ten jeden. <laughs> Dobrze liczą tylko te najszybsze, a nie wszystkie, bo tutaj gdzie miał 5 i 3, no to widzę, że wszędzie będziemy prawie że najlepsi, także no, oprócz drugiego kierowcy jest szansa na bardzo, bardzo dobry wynik. W tym sezonie widzicie po wyścigu prawie 3 miliony wpadają. Tutaj premii nie osiągnął Kacper, więc sorry. No i do zobaczenia w kolejnym Grand Prix.